Witam wszystkich serdecznie. Za chwilę będę robił elektrykę w domu. Ściany mam wymurowane z silki, oczywiście z zachowaniem liniowości otworów technologicznych, które są przewidziane na prowadzenie instalacji elektrycznej. Te przewody tak naprawdę, zobaczcie, są po środku szerokości bloczka. Dostęp do nich jest dość utrudniony i tak prawdę powiedziawszy, do gniazdka, które ma trzydzieści centymetrów nad poziomem zero, żeby dostać się do tych przewodów, do tych otworów, jest naprawdę dość ciężko. Te tutaj otwory na sto procent wykorzystam do prowadzenia przewodów na piętro, także wiązka elektryczna, która będzie szła z parteru na górę, na sto procent tędy pójdzie. Natomiast y, wszystkie inne, wszystkie inne przewody postaram się zastosować taki mały manewr. Zobaczcie. Tak wygląda murowana ściana z silikatów. Zachowanie liniowości otworów na przewody, te, które przewidział producent, wymaga tutaj zastosowania liniowości tych dwóch kresek, czyli jeden bloczek musi pokrywać się z linią z drugiego bloczka. Wtedy mamy sto procent gwarancji, że te otwory będą drożne. Ale zobaczcie, ja wykorzystam zupełnie co innego do tego, żeby poprowadzić instalację elektryczną. Oprócz tych otworów na wylot, które wykonał producent, jest jeszcze trochę tych otworów, które są otworami, które powstały w procesie produkcji silikatu, a mają one za zadanie odciążenie masy bloczka. I teraz zobaczcie, ten otwór, a ten jest dużo bliżej do krawędzi ścianki w tym niż w przypadku tego. I teraz jak ja wykorzystam te otwory? Wystarczy, że w tym miejscu otwornicą zrobię dziurę, przewiercę się, będę miał dostęp już do drożności tego kanału zaraz przy samej krawędzi ścianki. No i teraz zobaczcie, tutaj mam przepołowiony bloczek. Te otwory tutaj to jest ten rowek, czyli na całej długości. Natomiast te otwory sięgają praktycznie może do centymetr brakuje, żeby przebić ściankę na wylot. I teraz ja, wykorzystując to, W tym miejscu będę robił otwór, żeby móc przeprowadzić przewód na całej długości. Powstaje mi takie sznurowadło, będę przesznurowywał z jednego miejsca, z jednej krawędzi na drugą krawędź bloczka. Tak to widzę. Zobaczymy, jak, jak sytuacja e, pozwoli. Oczywiście do zrobienia tego otworu, do wykonania drożności bloczka wykorzystam e, taką oto otwornicę. No i zobaczcie, zrobiłem otwór. Teraz stąd wkładam kawałek pręta. Widzicie? I mamy tutaj drożne. Następny punkt do wiercenia byłby ewentualnie w tym miejscu. Także dzięki temu uzyskujemy drożność przewodów dla przewodów elektrycznych tuż przy samej ściance. Także wydaje mi się, że sprawa jest dość ciekawa. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, bo oczywiście teoria teorią. Zacznę jutro już wiercić pierwsze otwory i próbować przeprowadzać przewody właśnie z wykorzystaniem tego patentu. Później, słuchajcie, jak już to wszystko, wszystkie przewody przeprowadzę, to miejsce oczywiście wypełnię pianą montażową, ładnie to wytnę i będzie przygotowane do tynkowania. I nie ma takiej opcji, żeby w którymś miejscu przewody prześwitywały mi przez tynk. Bo wiadomo, dość duże ryzyko jest montowanie przewodów w tynku, zwłaszcza jeżeli przewód dostanie wysokiej temperatury, nagle okazuje się, że powstają białe pasy na ścianach. No chciałbym tego uniknąć i mam nadzieję, że zastosowanie tego pomysłu pozwoli mi bezpiecznie poprowadzić przewody w ścianie. Dobrze, dziękuję. Nie wiem, czy Wam się to podobało. Fakt faktem. Nie wiem, czy ktoś tak już robił, ale skoro materiał na to pozwala, czyli silikat, czemu by tego nie wykorzystać? Także dziękuję bardzo za uwagę. A, jeszcze jedna rzecz. Dość ciężko się robi to wkrętarką, zwłaszcza że wkrętarkę mam bez udaru. E, te otwory będę wykonywał na pewno wiertarką z udarem i taką wiertarką już sieciową, z zasilaniem sieciowym. Pójdzie na to na pewno trzy razy sprawniej niż, niż taką wkrętareczką. Tutaj zrobiłem tylko taki mały test, żeby sprawdzić, czy to po prostu będzie działało, czy nie. Także warto było zachowywać linię po to, żeby można było skorzystać później z tych tutaj otworów. Popatrzcie, że ten również tu, w tym miejscu, jego również będę mógł wykorzystać. Ale no nie, tego nie będę mógł wykorzystać. Wykorzystuję tylko te, które zazębiają się z otworami w bloczku, który jest wyżej, czyli tu i tu. Te dwa będę mógł wykorzystać, tak? Czyli raz, dwa na bloczek. No jest możliwości kombinacji dość dużo. Dobra, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że pomysł wypali. Pozdrawiam.